Gadają, więc.
Discorda nie musi być słychać, wystarczy, żeby było go słychać z gry.
No, no będzie git.
Ten. Mikrofon ustawić.
Ale to i tak pewnie wszystko zbiera.
Halo, halo. Dobra, git. Ustawienia gry, właściwości. Tak. C S G O. Pyk. A teraz zobaczymy.
Ej, a dawaj się go denerwujemy tak, żeby wiesz.
No chłopie, jak tak kurwa się będę śmiał. I na YouTubka, i kurwa Essa.
No.
<laughs> Mówię tak. I idziesz na YouTube on.
Co ty chcesz, dzieciaku?
Yeah.
Odpierdalaj spinbota.
<laughs> Dobra, siema chłopaki, gramy.
Ale koniec cheaty mają, kurwa.
No, no to łatwa wygrana.
Ale nie ten kurwa nasi, tylko ten. Ten mryw, mrytwan, kurwa. Szara też odjebie spinbota.
No Jezu.
Ja tam przez ściany napierdalam cały czas.
Co oni takie kurwa banie wszyscy jebią? Co jest kurwa?
Weź mordę to już zamknij, debilu.
Co jest? What the fuck?
Znaczy to taki...
Niech się jeszcze
Muta zaraz
Wykurwić
powyzywają trochę.
dostaniesz.
kurwa kopa na łeb szmato.
Bez kitu, uważaj na niego, on jest groźny.
<laughs>
Mm, już nie jest, bo go wyciszyłem.
Ja go nie wyciszam, ja go...
Nie no, co ty robisz?
Jest koks.
Ale jaki kurwa pedał niedojebany, kurwa chyba nie wyruchał
<laughs>
Denerwować mnie tylko będzie.
dzisiaj w nocy.
To trzeba mieć komunikację z całą drużyną, nie ma co mutować.
Mhm.
Ja pierdolę, co za pedał niedojebany, kurwa, co do mnie strzelasz?
On i tak ci tylko poprzeklina, a nie do nich.
Kurwa, kurwa.
O, ty szmatę, kurwa, skasuję cię w meczu, frajerze.
<laughs> Ty, ale to jest słabe, bo będą widzieli, jak ja gram na YouTubie.
Jakie kurwa, hy, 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 kurwa, co ty, co już kurwa brałeś?
<laughs> Specjalnie napiszę.
Kurwa, brał.
Idę na A, jak coś.
Ale kurwa, nie proszę cię pana, y, wyjmij mikrofon z dupy.
No.
Oj, kurwa, niedojebana, chuj na kurwę szmato.
No, drugi dostanie muta.
Stary cię kurwa nie kocha, frajerze, niedojebany.
<laughs>
Kastracie, kurwa.
Dobra, paka, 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 paka.
Co, bolą muszki? <laughs> Idę.
Chuj ci z paką, kurwa.
<laughs>
Dobra, ryj tam, dzieciaczku.
E, Lutian, kurwa, cheaterze niedojebany. Kurwa, zaraz cię kurwa zgłoszę i w bani leci.
Proste.
No, cię chwyta.
O kurwa.
Gdzie są te dziwki?
O kurwa, Mati, nie patrz na mnie.
Kurwa! I chodzisz na takiego jednego
Czemu?
i mówisz, chuj ci na kurwę.
<laughs>
Nie wiem.
Dawaj ich. Na B są.
Dawaj, dawaj!
Dawaj!
Gdzie? Dawaj!
Jazda z nimi, dajesz.
Dawaj!
Klicz, clutch or kick.
Ło! Dajesz!
On ma zero, on ma zero. On ma zero, on ma zero, dawaj go, on ma zero, on ma zero.
Ma zero, zero, zero ma!
Dobrze.
Dobrze.
Chłop to kurwa jak
Lepszy był.
Chłop, chłop ma cheaty kurwa.
<laughs>
Co to cię odmutuje.
Czekaj, bo kurwa pokczampa stary teraz przyjdzie mi
Znaczy w sumie, w sumie nie
Bez kitu.
najebie.
dziwię się jak miał cheaty, bo w sumie kurwa mu ten
Lepszy niż twój starszy brat jesteś, pokczam dla ciebie.
Co mam?
celownik mu kurwa przeskoczył jakoś dziwnie.
A skąd to wiesz, kurwa, grałeś?
Możesz.
<clears throat> Sam mówiłeś mi, debilu.
<laughs>
A.
<laughs>
<laughs>
Ja. Kurwa za ludzie są.
Myślałem, że mnie kurwa śledzisz.
Nie, tylko starego ci rucham.
O, ty kurwa, ja ci starą frajerze.
Dobra.
<laughs> Dobra.
Teraz mi właśnie kurwa loda robi.
Dobra.
Dobra, dzięki.
I co ty kurwa, jak ty dwóch
Nikt nie pytał.
Dzięki za info.
rozjebałeś? Kurwa pojebany jesteś. Chuj ci na kurwę, frajerze.
Ok.
Ci ty kurwa ma, a on w wanderze jest. Nice.
Klęczy.
Pierdalaj.
Kurwa, oddawaj tego kałacha, bo ci rozpierdolę łeb.
Ty, czemu ty na każdego mówisz, że ma ten...
Oddawaj tego kałacha, kurwa, szmato.
Bo wiesz, bo tu... Nie.
<laughs>
To ty
Ten kurwa
Nie.
głupi jesteś?
twoje salto masz pier...
No, no, dawaj, dawaj.
Delos, masz w nóżkę, masz w główkę za karę.
Dawaj, dawaj.
No ja mu kurwa dam.
I ja mu zabrałem M-kę, nic nie ma.
Tylko nie na początku rundy.
No dawaj, dawaj. No.
Kurwa, cfelu, który to dał?
Ha, boli dupcia.
Kurwa ci kurwa. Patrz, ja zaraz kurwa pokczapowi dam na łeb, kurwa.
Młody ten żółty.
Nic mu nie dasz.
To C C, to Lucjan by ty był.
To pisowska, kurwa.
<laughs> Słuchaj, szma, szmatopisowska powiedział.
Dobrze! Chodź.
I śpiewam to konto.
<laughs>
Ej, jak coś, jak będzie piętnaście zero, to kikujemy go. <laughs>
No to chuj, ja mogę specjalnie was rozpierdalać, że kurwa tak
No.
No dobra, dzięki.
podbijasz.
Dzięki, mordo.
Znaczy niby
Weź niech on
Na
mana nie chce.
Gdzie
A.
bo ja mam sześć H P, jestem w dupie.
ostatni?
A są, na są.
Ej, Bartoszek.
Dobra, biegnę.
Bartoszek.
Co?
Czemu jesteś chujem najgorszym?
No bo jestem koksem.
Chujem najgorszym, a nie kurwa koksem.
No ja wiem, że jestem koksem.
Jaka łacha wam. Nice.
No to ci powiedział, że jest koksem, a ty nie wiem, czego nie słyszysz.
Szmato.
Chce ktoś A W P?
Ja, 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 ja,
No ja mogę.
Ale ja mu
Dobra.
ja, ja, a to S G.
kurwa powiedziałem, że jest
Dam
Tu jest.
debilem, kurwa.
Lucjanowi bytyry, bo on jest dobry za W P.
Za kałacha, za kałacha ci dam.
Lucjan Bytyry jest dobry za W P, to uwierzę mu.
No, kojem kurwa nawet dostałeś.
Mijaj coś kurwa cfelu.
Masz, masz tutaj.
Masz, masz, ja ci dam, ja ci dam!
<laughs>
To wypierdalaj!
<laughs>
Dobrze.
Mula nie dojebana, kurwa.
Prawidłowo.
Chodź tutaj, jeszcze mam dla ciebie coś.
O, nice. Brawo.
<laughs>
<laughs>
Rozpierdolę ci kurwa łeb zaraz.
Po co mnie bijesz?
Dobrze. Bijcie go. Czemu on ci wszedł już shortem?
Kurwa szma.
<laughs> Tańcz dla mnie!
Zabij go, zabij. Zabij go.
Tańcz! My go wcześniej zaczęliśmy zabijać.
Chuja kurwa gejoza niedojebana.
Ej, bo ja B odpuściłem. Ogólnie.
Kurwa szma.
<laughs>
Dobrze.
Umieraj frajerze.
Po co mnie zabiłeś? Przegramy!
Czemu trolujesz ty?
Właśnie. Czemu ty trolujesz?
On kurwa troluje.
Ty trolujesz. Czemu go zabiłeś?
Ty trolujesz, co ty robisz?
No bo chuj mnie bije kurwa.
<laughs> Kto cię bił, kurwa?
Nikt cię nie bił.
Kto strzelał?
Nie kurwa. Stary kurwa czapkę najebał.
Nice.
Do dwudziestu siedmiu, od dwudziestu ośmiu kurwa H P.
Weź już tam mordy zamknij dzieciaku niedorobiony.
Nagrywasz to?
Mhm. <laughs> Cały czas leci.
Weź się mnie kiknijcie kurwa.
No i zajebiście.
Dobra, ale na koniec.
Musisz to wrzucić, Cebula, no musisz.
A ty kurwa chujowy kurwa, nie chcę się z wami
<laughs>
Ja to muszę mieć jako pamiątkę.
grać.
To po co zagrałeś?
No bo kurwą.
Dawaj, mordo, nie wychodź, gramy do końca.
Właśnie.
Nie no, Dailos, ale co ty robisz?
Nie, mnie wyjebiecie kurwa, ja mam jeszcze gierek, kurwa.
Czemu ty jesteś ostatni?
Właśnie, ty jesteś ostatni, jeszcze płaczesz, że cię zabijamy.
Właśnie.
Dejlos, mówiłeś, że jesteś lepszy od brata.
Szmaty niedojebane kurwy.
Właśnie, twój brat byłby drugi przynajmniej.
Twój, twój brat chociaż dobrze loda robi.
<laughs>
Szmato nie dojebana.
O kurwa.
Gdzie oni są kurwa? Co mi info nie mówicie debile?
Co?
Sorry.
No i co ty kurwa zawania? Cheaty masz frajerze jebany.
Zero ma, zero ma, znaczy mnie trzydzieści.
Tutaj jest.
Po lewo.
Zero ma, no.
Mateuszek ma cheaty kurwa, taki kurwa
Dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> Ja słyszę, jaką mordę drze.
Raszuj go, raszuj go!
Prima, ale co nie
Ty, po co z Zeusem?
<laughs> Co ty robisz, psycholu?
kurwa, chcę go zajebać.
Granatem rzuć mu, Mati, on jest obity w chuj.
Dawaj, on ma zero.
Pa!
Zginął.
Kur.
Prawie.
Takie dwa zero.
Dobrze, Mati!
Dobrze!
W P!
O co chodzi?
Weawkę.
Brawo.
Ej, wyjebiesz mnie ktoś?
Nie.
Nie.
Dawaj, gramy, mordo, nie płacz.
Właśnie.
Dobra.
Ja
Kurwa, no co ty robisz, kurwa?
Sorry, misklik, dawaj jeszcze raz.
No teraz coś nie mogę, kurwa.
No dobra, to ja dam w następnej rundzie.
Trzeba czekać.
Dobra, idziemy do jawki to los.
sto dwa, kurwa, sto trzydzieści sekund.
Dobrze, ty Mateusz dobry jesteś. Taki flash był.
Mateusz, chujowy jesteś, kurwa.
Dobra, zamknij mordę, dzieciaku.
To tutaj coś flash.
B!
Chuja nie wiem, zdychaj.
Jest jeden B jak coś z Negevem.
Ja ci shorta patrzę. Nice.
Ja mam, kurwa, mida dwóch.
Dobra, to trzymaj ich.
Zero ma na tej apartach.
Kurwa, pomóżcie, awka ma.
Dobra, musisz sobie sam poradzić.
Brawo.
Tak, kurwa, męczysz, kurwa.
Brawo, Dejlos! Dałeś sobie radę, gratuluję, mistrzuniu.
Silver yy, trzy daje radę.
Lis glebę, kurwa.
W P, koksie.
Daję, to oddaję W P, bo się jeszcze pokaleczysz nią.
Spierdalaj, szmato, kurwa, stary.
Dobra, pokaż skills na W P, mistrzu.
Pokaż, Dajlos.
<laughs> Już widzę.
Zobaczymy, czy jesteś lepszy od brata.
No i...
Ty, obicie go, obicie go!
A jaką jego, jego brat ma rangę?
Kurwa, nie blokujcie mnie, frajerzy.
No tak. Nie mnie, nie mnie, ty!
Ty, bo ja... Ja ostrzeżenie dostałem, uważajcie.
Kurwa, kurwa, przejść nie mogę.
Weź go zabij.
Ja jeszcze nie.
Nie, kurwa, zaraz masz reporta za griefing, frajerze.
Denerwuj. Ja już ci dawno dałem.
Chcesz reporta za griefing, kurwa?
No my ciebie wszyscy zreportowaliśmy.
Ja nie, ja liczę na ciebie, że mnie karniesz, koksie.
<laughs> Dobra, przeliczysz.
No ty...
Jak coś besą, weszli już.
Aha.
Znaczy jeden jest na pewno.
Dobrze, Dejlos, to chodzi.
<laughs> Dejlos klasa.
No.
Ta.
<laughs>
Ja pierdolę, kurwa, celowany w okno ślęza.
<laughs> Nie no, Dejlos, co ty robisz?
Co się miejscówki musi sprawdzać każde.
O kurde.
Kurwa, myślałem, że nie chcecie, debilo.
Mordy zamknij, Dejlos. Graj, a nie płaczesz.
<laughs>
Ty kurwo, nie dojebana.
Mateusz, ja ci dam.
Jak bagieta!
Ej, jak bagieto, no chcę, chciałem to powiedzieć właśnie.
No!
Bo
Ty kurwa jebany patusie.
Nie chciałem, kurwa.
tobie nie dam, bo płaczesz.
Nie, ty kurwa masz heada. Nie, żartuję, bo wam same kurwa.
Nie
Nie bij go!
to
Bo bana dostaniesz. Nie może cię wyrzucić.
Ej, musimy go kiknąć.
Ja drugi jestem,
No kikniemy go,
Jestem
szacunku trochę.
luzik.
ciekaw, co, co, co on zrobi.
O, z paką na rampie, minus pięćdziesiąt sześć.
Dawaj, ajajaj, prawie.
Co dodałeś, kurwa, grę nam.
Pałac.
Dejlos za tobą jest jeden.
O! Ale ten Foxy on spalony.
<laughs> Nabrał się ten Dejlos.
Dejlos, lewo, lewo, co ty robisz?
E,
Ninja jest. Ty, Mati kosą zajebał.
uratowałem.
Nie no, Mati to koks.
<laughs> Rampa, rampa z paką. Poczekajcie, poczekajcie aż Dejlos umrze.
Dajesz, Dajlos, ale oro! Ale oro!
Dobrze, teraz.
Ja pierdolę, minus pięćdziesiąt.
<laughs>
No i co ty robisz, kurwa, debilu?
Kurwa, nie widzę nic. Mordę zamknij.
O kurwa.
Co to ma być, kurwa, Mateuszek, kurwa?
Spokojnie, on cheaty chyba.
Po lewo. Na ninży był gdzieś około.
No kurwa, przecież Wolcha, kurwa.
Albo C T.
I po lewej jest, debilu.
Fireboxy.
Kurwa,
O kurwa!
Oj, Mati!
ale kurwa, aj masz jest, kurwa.
Mateusz Ria, zajebiste to było.
O! Pokczam, mocny czarny, dzieciaku niedorobiony.
Ładnie zagrałeś, pokczam dla ciebie, Mati.
Co ci kurwa stara wbiła na pokój, że się nie odzywasz?
<laughs>
Nie, bo po prostu nie chciałem mu przeszkadzać.
No, jeden na jeden się nie przeszkadza, jak coś.
Ja pierdolę.
No bez kitu, a ty mordę drzesz.
Taka zasada w C S jest.
Na lasę, kurwa, rozmawiam.
No dobra. Sam ze sobą, psycholu?
Ja mam dwie osoby w sobie jak coś. Jeden jest taki
Siebie
Jest tam.
niby, ale też się kurwa czasem odpala.
i mojego dika.
A drugi to jebany toksik, no to wiesz.
<laughs>
On ma zero. Jeden.
Na B jest.
Kurwa, gdzie, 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 jak to
Dobrze.
Nie wiem, jak on strzela z
za...
Ej, na midzie będzie ktoś do was.
tego skauta.
Brawo.
Ty...
Jeszcze jeden. Super.
Mam pakę jak coś.
Bartoszek.
Widzę.
Full auto jakie widziałeś?
A ja kurwa biegam.
No widziałem, obok byłem.
To nie widziałeś, oszuście.
A ja mam i co teraz?
Widziałem przez ścianę.
Dawaj ich Dejlos, jeszcze jeden. Jeszcze jeden, masz go.
Daj Dajlos! Nie no, Dajlos!
Kurde, tak blisko.
Kurwa, chciałem zajeb...
Fuck.
Uuu.
Dar...
No i co żeś odjebał?
Ja Andera patrzę jak coś.
Bocie...
Ja Andera patrzę.
Chuja Andera. On tam jest kurwa.
Dobra.
Oj, ty masz cipę.
Beski, zamknij mordę, bo cię zabiję!
Czemu wy we Czemu wy tymi łapkami dwoma patrzycie w jedno miejsce?
A ty nie wiem gdzie.
Ej, patrz aparty ktoś.
Właśnie ja zamierzam.
Ok.
Chuj za partami.
A...
Dobra.
Chyba z sobą zaraz.
No wyjeb mnie kurwa.
No wywalimy cię, ale w piętnastej, żebyś nic nie dostał.
Poczekaj jeszcze trochę.
A no to po chuj mi ty kurwa, no wyjeb mnie teraz.
No po co?
Żeby się zdenerwował.
No wyjeb.
Ja lubię z tobą
Tak jest fajniej.
Masz niedorobiony.
grać, mordo, jesteś koksem.
No wyjeb mnie teraz, no ja pierdolę, po chuj mam psychę z
Czemu ty niebieski
Wieczorem.
debilami grać.
skracasz?
Nie no, gramy, fajnie się gra. Mi się podoba.
Mi też.
No kurwa, to mam gier, kurwa kieruję debile.
Dzięki, że mnie kierujesz. Jesteś szefem jebanym.
Jak ty przedostatni jesteś, to kogo ty kierujesz?
No kurwa mieć lepszy kamery jestem pedale.
<laughs>
Ej, jest tam w apsach.
No i chuj z tymi obsami, kurwa, teraz ten chuja się wygra.
To jest dobrze. Nie ma hajsu.
Dobrze.
Nie ma hajsu.
Ty, jak ja...
Cheaty, kurwa, cheaty, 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 kurwa.
<laughs>
To ci tu ty.
Proste, że tak. Jestem lepszy od ciebie, to jestem cheaterem.
Właśnie chciałem to powiedzieć, kurwa, Cecil, coś się zaraz cię mutuje.
Myślisz, że kurwa nie widziałem, jak ci celownik przez ścianę lata, kurwa,
Oj, myślisz, że...
Myśl,
frajerze?
To się nazywa movement.
myślisz, że kurwa błyszczysz, Lu Lucjan Bytyry?
No myślę, że tak.
Mateusz,
<laughs>
Kurwa, wcale myślisz, że co ty myślisz, że ja kurwa ślepy jestem?
czemu ty masz pięcioletni zasięg i... Minus jeden?
No właśnie, on okulary nosi już.
Ja też.
Młodym prosportowcem.
Ja minus pięć.
<laughs>
I ja ci kurwa smoku umiesz takiego, kurwa, nie umiesz, szmaciuro.
I mu oczy już wysiadają.
O, ktoś wyszedł. Czekaj, flashuję go.
Wiesz co, to był gówniany smoke.
O, ktoś jest w domu.
Był bardziej lepszy smoke dla nich.
O, o, stary w domu.
O, o, ja nic nie mówiłem.
O kurwa, jednego rozjebałem, reszta mnie rozjebała.
Dzban.
<laughs> Dobra, ja
Wtedy duży, kurwa,
Wszyscy są u was?
patrzę schody.
drugie, jak to się nazywa.
No nas chyba ta.
No to idę do was.
I aparty, kurwa, a.
Ale jeszcze paki nie widać. Ty, jak ty żeś patrzy, Mati?
Widać.
Kurwa, no to ty
Widać, na B się jest.
Na okno patrzyłem.
strzelasz, kurwa, przez ściany, debilu.
No on ma cheaty i co z tego?
Ja mam cheaty i co z tego?
No, kurwa, przecież widać, kurwa, debilu.
No chyba mówi, że ma cheaty.
Ozyrisa strzela.
Rampa, rampa.
No kurwa, no patrz, wychodzi jebany.
<laughs> Strzela za łupy, ma cheaty!
Ale on wcelowany kurwa wyszedł.
O! Jednym strzałem zabił!
Ale ty wiesz, że była jedyna... Że jedyna opcja, gdzie mógł być, to był albo pałac, albo rampa. Dzbanie.
<laughs>
Nie no, ja wątpię, że Silverek trzy to
Masz i nie płacz.
Mógłby
ogarnie.
Masz i nie płacz.
kurwa zorać.
Masz i nie płacz, bo ci zaraz zabiję, nie będę chciał.
Ty, ja mógł będę flashował mordę, zapomniałem, że ja mam taką opcję.
No to kurwa dawaj, za.
Ej, bez kitu! Ty, Mateuszek!
<laughs>
Dejlos, co ty zrobiłeś?
A to mnie rozjebali.
Ja myślałem, że my współpracujemy na tym, bo w jednym miejscówce
Ty!
Co
A
siedzimy, wiesz o co chodzi.
uważasz?
Pokczap na moim flashu zabił, to asystka.
Ale to mnie rozjebali, nie ko.
A czy ktoś mi da?
Ty, pałac są.
Wyrzucili pakę.
Ej, czemu nikt nie kryje?
Ta, pakę wyrzucili!
Ale to wiesz, że ty kurwa bana za griefing dostaniesz, bo w tym momencie
No.
Wiem.
jesteś kurwa reporta.
Ty, Anderson chyba.
I jeden ban nic nie daje, spokojnie. Dobra, dwóch jest, ale zjebałem.
Oj, ja też.
Co to było? Czemu nikt... No został jeden
Chuj, z tym ja trzeba kurwa z tym banem.
A zapomniałem w ogóle powiedzieć wam, że Under jest, bo się skupiłem, żeby go wyzywać.
śmieć. On ma zero jeden.
<laughs> Kurwa, Dejlos rundę przegrał, za szybko umarł.
Kurwa, też byłem dobry.
Właśnie, no to czemu zabiłem?
Dejlos, po co tak wcześnie umarłeś? Co ty robisz?
Właśnie.
No nie wiem, jakiś kurwa cetek mnie zajebał.
No jak się zabili?
No lepszy był kurwa, no lepszy był.
Polska raszujesz w ogóle.
No lepszy był
Polska raszujesz.
Co jest?
kurwa.
Ej, dżungla był.
Jak mu pod, jak mu pod lunetę wchodzisz, to się nie dziw.
Lepszy był, nie ma co gadać kurwa.
Właśnie. I się grać naucz.
<laughs> O kurewka!
Dobra. Jak się nauczysz grać, to może pogadać, a nie.
O, dobrze mówi.
Twój brat może jest kaleką, jak ty jesteś lepszy od niego.
Chyba tyle samo kilo co ja, frajer debilu dojebany kurwa.
Bez kitu, a twój brat ma jakieś żółte papiery?
<laughs>
<laughs> Że jesteś od niego lepszy.
<laughs>
<laughs>
On nie wie, co to żółte papiery, to <laughs> nie ogarnie
A...
O, totalnie
żarcika.
To smut...
dojebany.
Smutny już jest ten was.
Dawaj, pokczap, rozpierdol mnie, kurwa, Lucjan, Lucjan, ty też.
Spokojnie, stary cię rozjebie, jak przyjdzie.
A ja nie muszę, bo, bo już się zabili.
Dziwko.
No.
Dawaj Dejlo. Aj, to słaby.
Kurwa mać, trzy plus jeden to jeszcze sadził, coś mówiłem, kurwa.
Nie no, Dejlos, było blisko.
A party był jeden jak coś. W B.
Wchodzą.
Jakie kurwa, ty zajebany debilu, kurwa, shorta są.
Dobra.
Under
A ty kurwa
Dostał po
ostatni.
kup se
głowie jest.
On ci tu wyjdzie, Mati.
okulary, serio, kurwa. Ja dopiero
Po, z lewej.
Minus trzydzieści.
trzy minuty temu, a ty kurwa dopiero teraz?
Z tej drugiej.
O kurwa, myślałem, że to chłop.
<laughs>
Tak, bo się strzelam z tym debilem na szorcie, więc
Ty idź na B, cebulo.
Ta, ja patrzę.
uwagę skupiałem na tych, na, na szorcie, a nie na D.
Ale czemu drzecie mordę?
O kurewka. <laughs> Minus dwa. <laughs>
<laughs> Mam minus dwadzieścia pięć.
Ale czemu sklep pizdę, bo Mateusz to ci wyjebany i go i tak rozpierdoli.
Zamknij mordę, bo cię zabiję.
Weź to zrób, bo już nie zatankuję.
Dobra, Mati, odpal wallhacka i zabij go.
Dobra, ja ci powiem, gdzie on
Co
Mogę ci
jest.
by się stało, gdyby
robić
Ławka albo short.
twój stary wrócił z mlekiem?
Ławka, widziałeś go.
Prawdopodobnie wyjebał by.
Ty, akurat tam był.
Dobrze, Mati.
Brawo.
Nie no, ja mu powiedziałem, gdzie on jest, wiesz, było W H.
Widzisz, kurwa, wallhack tysiąc procent wy to widzieliście, kurwa.
Mateusz, rzucisz, bo rzuciłem
Pyska!
Ładnie, Mati.
ostatnio.
Kurwa wyjebał.
Też mogę rzucić jak coś.
O, to weź mi proszę, bo ja chcę
Nie możesz rzucić, kurwa.
Mi możecie
granat zabrać.
Daj, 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 kurwa.
rzucić coś. A, w locie złapałem!
Mógłbym? O, dziękuję.
Ej, daj, daj, kurwa, daj, daj mi, daj.
Jak to weźmie, to dwieście je zabije.
Strzelę to, strzelę to. Kurwa, no gdzie ty to rzuci?
No jest.
Dobra. <laughs>
No i co teraz?
Złapał.
On nie przyszło.
Dejlos, co go bijesz, ty?
Dejlos!
Co ty robisz?
Co ty robisz?
Co ty robisz?
Kurwa, nie.
Co ty se myślisz?
Co ty sobie myślisz? No już jeden.
Pojebało cię, psycholu?
Ty, Mati, ale oro zrobiliśmy!
Kolega tak gra przecież, nie?
Zabiłem tego chłopa.
Naucz się grać w końcu tą grę.
Ja pierdolę, kurwa, dwóch se stoją. Jebane, kurwa, a wy tam
Ej, wszyscy mid.
No, no, dwóch mid jeszcze.
trzech, kurwa, jesteście trójkącik,
Siema!
Mhm.
kurwa.
Jak coś, to mogę wyjść.
O kurde, siedemnaście H P.
Ej, pokczam, zabijesz go?
Debilu.
Nie, bo już nie żyję.
Zobaczymy, kto będzie lepszy, spoko?
Mogę wyjść, ty cioto jebana.
O!
Jeden v jeden.
O, we czwórkę to można wyjść.
Chuj z tymi apsami, mordo.
Tak, tak mi się wydaje.
Ja to wychodzi, ja to pamiętam czasy, jak się pojedynczo wychodziło,
Dobra. No i
Patrz, kurwa, pies
kurwa, o
jeszcze
węszy.
dwunastej, chłopie, wieczorem.
Co węszysz?
I kurwa ćpałeś,
Chuju,
Kurwa mać,
hop.
co węszysz?
na City, City. Tutaj jest, tutaj był.
Ej, w ogóle materiał kręcimy, bo mamy takiego psychola <laughs> na streamie dwunastoletniego, co ludzi
Tetris, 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 Tetris.
Aha.
wyzywa.
Ja ci puszczę to.
Jest takim patusem.
Nie puszczaj, kurwa, nie lubię słuchać zjebów.
Jakie B?
Ale to później, ja to na razie nagrywam.
Wchodzi mi, wchodzi od shorta będzie.
O.
Chuja nie otrzyma.
Na B idzie podobno, Mati.
A, dobra.
On na B idzie.
Od shorta.
Kurwa.
Co ty pierdolisz, kurwa?
Dostał po skaucie, po skaucie jest.
Dawaj, raszuj go! Przeładuj i raszuj.
Tak, trzydzieści H P ma.
Pokczamp, co ty robisz?
Weź, weźcie mu powiedzcie, że
Kurwa,
Ja
trzydzieści H P ma.
Dobrze, Pokczamp!
mówiłem, luz.
Wallhacka odjebał!
Nie, bo wiesz, ja mam jakieś... Ja mam
Wallhacka
Wolę.
słuchawki zwalone.
odjebał jak chuj. Przecież ja to wiem, kurwa.
Ja...
Przecież on patrzył w jedno miejsce, ma wallhacka.
Skąd to wiesz?
To chcę, zabij mnie, dawaj.
Przecież słyszałem go na trzy kilometry, na słuchawki lepiej.
Skąd wiesz, że on widział go przez ścianę?
Naucz się w końcu grać, teraz ci nie rzucę, chociaż
Bez kitu, daj jakiś
Ej, to...
cały ten, mówiłem, że ci
dowód.
Nie.
wygrałem.
Dejlos, daj dowód, że ma W H.
Ale
Ej, Mati!
Właśnie, daj mi.
Co?
Chciałem ci powiedzieć, że Gomez nie wiedział o wymordowaniu magów ognia.
Jest najśmieszniejszy mecz chyba
A?
No.
no zabij mnie, kurwa, słaby.
jaki grałem.
Jak mnie zabijesz, jesteś chujowy w tą
Autentico.
A skąd wiesz?
grę.
Chłopie, jesteś ostatni, ty nie masz w ogóle prawa głosu.
Ponoć jest nagroda tysiąc bryłek rudy dla osoby, która udowodni, że wiedział o tym.
Bo ja tego sobie.
Co ty, kurwa, powiedziałeś? Bo tyle samo kilowców.
A. <laughs>
Gówno ci powiedział.
No, no, dawaj.
Chłopie, zamykasz nobie jebany.
Właśnie.
Bez kitu.
Wiesz co, po, wiesz, co powiedział
Kurwa, minus
Jesteś gównem, jesteś zbędny.
Torus, to, wiesz co powiedział Kruk, Kruk jak, Kruk jak zabił magów ognia?
O Boże, sorry.
Co?
Na minus siedemdziesiąt.
Powiedział tak.
Kurwa, gościa, minus osiemdziesiąt trzy,
Dobra, zamknij
Posprzątaj.
mogę cię
mordę.
Nie, czekaj, czekaj, jak to było?
rozpierdolić. Pokczam i co ty, kurwa, robisz?
Uuu, a nie.
Kurwa, już mi się pas, z pasty zapomniałem.
O co słaby jest? Ty, kurwa, widziałeś, Mateuszek?
Daj los, ty zamykasz, więc taki mordę.
Ja zamykam.
O, plus jeden.
On ma low, Mati, on ma low!
Dobra.
Minus siedemdziesiąt ma.
Rozporek, kurwa, mogę
Ej, to na B.
Jeszcze raz będzie...
codziennie loda robić.
Ty, Mati, co ty zrobiłeś?
No bo już nie wiedziałem, kurwa, i wszyscy tą pizdę, to nie wiedziałem, gdzie jest paka w ogóle.
A, a ty słyszysz? Cześć.
Kurwa!
Ale on miał lowa, mogłeś go zraszować. Miał minus
Ja
Co ja cię nie słyszę, chuje?
siedemdziesiąt ma. <laughs>
Co jest?
Co jest?
Nice.
I co, haki mam?
No.
No pewnie, że tak, kurwa.
<laughs> Haki mam na nóż.
Ale haki masz, lol.
Przetestowałeś, kurwa.
Na nóż.
Kurwa, zjeb jakiś gada.
No.
Pewnie, że tak, kurwa. Dzieciaczek dwanaście lat.
Przetestowałeś, kurwa, na lanie, jak to działa, że kurwa bot pojebały.
LOL.
Ej, to chodź na, ej, chodź na Faceita,
LOL.
Co za debil jebany.
zobaczymy, jakie ma haki, okej?
Ej,
LOL, wytyfy,
Faceita nie da.
Ej, ale cebula, musisz być lepszy od niego.
co za szalona akcja. Nie no, ja to mam wyjebane.
Mogę ci podać anydawka,
Ja już kur-
Nie.
kurwa.
kurwa drugie ostrzeżenie dostałem za strzelanie w niego.
Zginiesz tam, Dejlos.
Nie maj.
Nie.
Chuj ci na kurwę.
Kurwa, ja muszę
To
Dobra,
poszukać no.
B.
to B idą, to B idą.
Podjeżdżaj, kurwa, pedale niedojebane.
Nikt cię nawet nie słucha.
Dawaj ich, Dejlos.
Wbiegł, wbiegł,
Właśnie.
Ja cię słucham, koksie.
wbiegł, kurwa.
Pomóż mi
Morda.
B.
któreś.
Plantuję, kurwa.
Zamknij mordę, Kajeś. Bo tutaj się materiał kręci.
Ty zamknij.
No to cię zaraz zmutuję, debilu.
Leci,
Morda,
Ale gówno też.
kurwa.
dzieciaku.
Po tej rundzie cię zmutuję, już nie będziesz płakał.
Ale chuj.
Nie mutuj.
Co ty robisz, kurwa, Bartoszek?
Trzech jest tam.
Niech się zes...
Oram.
O kurde.
Dobra, poczekajcie.
Ura, ura.
Minus sześćdziesiąt trzy ma.
Dobra, git.
Ostatni
Ale chłopie, ja mam lagi.
A to ostatnia była.
A ja mam, kurwa, pięćset pingu. Masz dwadzieścia sześć pingu, masz lagi?
No.
Masz czterdzieści pingu.
Ej. Ej, bez
Ja mam, kurwa,
Nie na...
kitu, co my mamy tak mało pingu?
pięćdziesiąt.
trzydzieści pięć pingu?
Co za różnica?
Chyba polski serwer.
No bo teraz ma w Warszawie serwery.
Teraz?
W chuj wielką.
W Bielsku zrobili. O kurwa, na Q powiedziałem.
Patrz, kurwa, ja raszuję.
Yeah!
<laughs> W
Y...
Wiem, że nie masz.
Bielsko-Białej oczywiście.
Kurwa. Czego gada?
<laughs>
Chodźmy B, B, chodźmy. B, chodźmy, panowie.
Chuja, B to twój stary.
Nie słuchaj się żółtego, on się tam i tak wywali.
Ej, blokujemy go, blokujemy go.
Ale kurwa, no jak chcę raszować to! Cecel, co ty robisz, debilu?
<laughs>
Chłopa nawet nie ma na baty, mnie blokujesz, cfelku.
No jak nie ma go na B?
On jest na A!
Kurwa, rampa, rampa.
Jeszcze mi killa zajebałeś.
Chodź, chodź, chodź.
Chodź, Mati!
Pakę. Pakę masz.
Plantujcie chuje.
Ej, są...
Ja ich trochę odgoniłem.
Wyszedł. Nawet jednej.
No, znowu.
Jeszcze kup...
Pokrzam, kurwa.
A wiesz, że ja mu flashem w łeb rzuciłem?
Nie rozpierdalaj swoich, kurwa, to nie Fortnite.
<laughs> Ale bym zagrał w Fortnite'a.
Dobra, dajcie mi ace'a.
<laughs> On by zagrał na pewno. Nice.
No i ace'ik steka.
Ładnie, C C Lace.
Ale słabi wy jesteście.
Ale walno.
A ty co, Dejlos, zrobiłeś?
Ale spoko.
Loda jedynie.
Nie, ja mam cheaty i dlatego.
Ty patrz, a nie, dobra.
No właśnie, bo to cheater.
<laughs>
Dejlos, do loda, kurwo.
Kurwa, na to.
Polo do ekipy już.
O, a kurwa, nawet mnie nie wyprzedzili z tabeli, więc chuj ci na kurwę, frajerze.
O kurwa.
Hmm, hmm. Kurwa mać! <laughs>
Nie! Wszystko co było, tylko żeby ci nie wyrzucił.
Myślałem, że już mi anulowało. <laughs>
Nie.
No to